Moi drodzy, finał z głową. Taki jest finał z głową w przypadku przystanku Woodstock. Zapraszam do nas. Pierwszy, drugi, trzeci dzień sierpnia. Bank podróży. Możecie się łączyć w pary i jechać do nas, żeby nie być samotnym. Przybywajcie już wcześniej, wszystko będzie przygotowane i pamiętajcie o tym. Stop przemocy, stop narkotykom, miłość, przyjaźń, muzyka i przestrzegajcie naszych najprostszych zasad regulaminów. Ale to jest jedyne miejsce w Polsce, w Europie, na świecie, gdzie niekomercyjnie, tylko od serca tworzymy najpiękniejszy festiwal na świecie. Czekamy na was wszystkich, ja się z wami żegnam i tak jak powiedziałem, jeżeli coś się robi z głową, jeżeli coś się robi osobiście, indywidualnie, to to po prostu wychodzi. A z waszym udziałem jest to najpiękniejsza prywatka świata. Przystanek Woodstock już tuż, tuż. I żegnamy się z wami bardzo, bardzo, bardzo czule, moi drodzy. Przypominam, pierwszy, drugi, trzeci dzień sierpnia, 14. przystanek Woodstock, Kostrzyn nad Odrą. Wchodźcie na nasze strony internetowe, tam między innymi traficie na bank podróży, a więc tam będziecie mogli znaleźć ludzi, z którymi możecie w ich towarzystwie przyjechać na przystanek Woodstock, dodatkowe pociągi, cały rozkład jazdy, koncertów na naszych stronach internetowych, ale bardzo dużo się będzie działo, bardzo dużo muzyki, bardzo dużo spotkań i przede wszystkim wy pamiętajcie o naszym regulaminie. Żadnych narkotyków, bądźcie trzeźwi, bądźcie z nami do samego końca w jak najlepszym nastroju, ale także pamiętajcie, żeby nie wychodzić z domu bez pozwolenia, więc jeżeli rodzice nie pozwalają, namawiajcie rodziców, aby poszli razem z wami, przyjechali na przystanek Woodstock. W środę nasz premierowy, ostatnia premiera, godzina 20:30, którą chcę wam zapodać, to jest program pod tytułem Muza z oklaskami. Tym razem zapraszamy was na spotkanie z zespołem Gaga Zielone Żabki. Gaga Zielone Żabki to kapela, która istnieje od bardzo wielu, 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 wielu lat. Zespół, który zagrał w Jarocinie, pojawił się po raz pierwszy na otwartych drzwiach. Sam ich przesłuchiwałem i sam pamiętam, że z Marcelem Krebsowskim ustaliliśmy, że zagrają na dużej scenie. Później Smalec, czyli wokalista zespołu Gaga, przeszedł najróżniejsze metamorfozy i zupełnie już innym wcieleniu zagrał na ostatnim 2007 roku przystanku Woodstock. Jak się prezentuje, będziecie mogli posłuchać w naszym programie Muza z oklaskami. Ja z wami się żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Pamiętajcie, oglądajcie telewizor przez cały czas w spokoju. Cześć.
Cieszcie się dziś, bo jutro może być całkiem źle. Cieszcie się dziś, bo jutro może być całkiem źle. Yo! Rząd jest zajęty swoimi sprawami, musimy radzić sobie sami. Rząd jest zajęty swoimi sprawami, musimy radzić sobie sami. Rząd swoimi Musimy radzić sobie sami.